Erstmal möchte ich alle heute Abend hier herzlich begrüßen. Ein toller Empfang wieder, wie wir ihn eigentlich in Kotuń gewohnt sind.
Na początek chciałabym wszystkich jeszcze raz serdecznie powitać i podziękować za wspaniałe przyjęcie tutaj w Kotuniu, czego zresztą spodziewaliśmy się.
Ich freue mich sehr, dass uns Herr Adamek als Bürgermeister hier heute die Ehre gibt, an unserer Verabschiedung teilzunehmen.
Cieszę się ogromnie, że pan wójt, pan Adamiak przybył tutaj dzisiaj do nas na wieczór pożegnalny i dotrzymuje nam towarzystwa.
Und auch der Vorsitzende der Gemeindevertretung, glaube ich, ne? Herr Name, Sekretär der Gemeindevertretung.
I pan sekretarz Urzędu Gminy Kotuń. Też cieszymy się, że jest z nami.
Ja, darüber freuen wir uns sehr, da sehen wir uns auch geehrt drin.
Tak, cieszymy się bardzo, że zaszczycił nas pan też swoją obecnością.
Ja, Herr Olszewski hat davon gesprochen, ob die Freundschaft oder dass die Freundschaft, er wünscht sich, dass die Freundschaft sehr lange anhalten wird. Ich glaube, dafür können wir uns gegenseitig die Garantie geben. Eigentlich ist die Freundschaft ja fast 10 Jahre schon fast ohne Vertrag gelaufen. Jetzt haben wir sie richtig im Vertrag.
Pan Olszewski już wcześniej wyraził taką opinię o naszej przyjaźni, o tym, że trwa ona już sporo lat i właściwie my jesteśmy też tego stanowiska, że jest to głęboka przyjaźń i właściwie nie potrzebowałaby ona żadnej umowy.
Wir sollten uns alle wünschen, dass wir gesund bleiben und recht lange, so wie in der Zusammensetzung wir jetzt sind, diese Freundschaft, damit wir die Freundschaft stärken und stützen können.
Życzę Państwu i życzę sobie, żebyśmy jak najdłużej pozostali w dobrym zdrowiu i żebyśmy tą przyjaźń między obydwoma klubami seniorów pogłębiali i żeby ona trwała jeszcze długie lata, żebyśmy byli silni i utrzymywali ją.
Wenn Herr Willer eben gesagt hat, wir konnten das nicht so rüberbringen, die Euphorie, wenn wir hier waren, ja, er kommt ja zum ersten Mal. Ich würde heute einschätzen, man kann diese Euphorie und die Gastfreundschaft, die wir diesmal hier erlebt haben, kann man nicht noch steigern, noch mal toppen. Es war die höchste Steigerungsstufe, die wir diesmal hier erlebt haben.
Sie können sich noch das nächste Mal überzeugen, dass es Die Stufe noch höher sein kann.
Na, das kann noch kommen. Also das war also Spitze, sagen wir, was wir hier erlebt haben.
Ja. Ja. Tutaj pan Thriller wspomniał wcześniej, że poprzednie delegacje, które przyjeżdżały z Kotunia do Oberhavel, opowiadały o tym, jak wspaniałe są tutaj przyjęcia, jak się wspaniale przyjmuje gości. Ale <clears throat> tej euforii, tych przeżyć nie dało się tak przekazać. Tutaj mówi teraz pani Eryka, że to, co tutaj goście doświadczyli, to jest najwyższy stopień, powiedzmy, euforii, czyli najwyższy stopień tego, co mogło być, czego mogli doświadczyć, tej euforii i tej gościnności, z jaką zostali przyjęci. Już lepiej być nie może.
Also das Programm war einmalig auf uns abgestimmt. Es war sehr gut. Es gab immer wieder zwischen den einzelnen, sage ich mal, etwas anstrengenden Dingen eine Ruhephase.
Mhm.
Eine Essphase.
Besonders
Essphase.
die Bugfahrt
Mhm.
war ja herrlich oder heute mit dem Pferd, Conny.
Mhm.
Also wer erlebt schon ein Pferd, was auf Gleise geht und zieht?
Ja.
Es war alles schön, die Natur konnten wir erleben. Es war viel besser, als wenn wir nur Städte besichtigt hätten.
Mhm. Mhm. Program został naprawdę bardzo optymalnie przygotowany. W przerwach takich na zwiedzanie były, to znaczy były takie, w trakcie zwiedzania były takie momenty przerwy, kiedy mogliśmy się wyciszyć i odpocząć. Szczególnie podobało nam się przepływ tratwą po Bugu. To był taki moment właśnie wytchnienia. Tak samo dzisiaj przejażdżka tą bryczką po torach, prawda? Tym tramwajem konnym, tak.
Tramwajem konnym.
To też było dla nas taka chwila wytchnienia. Tu pani dodała, że to były przerwy na zjedzenie. Tak, przy okazji. Więc no, doświadczyliśmy tutaj naprawdę wspaniałych chwil i mamy mnóstwo, mnóstwo przeżyć.
Ja, wir überlegen ja schon, wenn Sie zu uns wiederkommen, was wir Ihnen alles bieten.
Już się zastanawiamy, co Państwu zaoferujemy, gdy do nas przyjedziecie.
Wir haben, ja, wenn wir Schritt halten wollen, müssen wir uns anstrengen.
Tak, żeby dotrzymać Państwu kroku, musimy się naprawdę dobrze wysilić i pogłówkować.
Tydzień w browarze. Uwaga,
Ja, die Freundschaft, Ihre Freundschaft, das ist das, was wir vor allem erwarten.
Dankeschön, das garantieren wir.
Przyjaźń możemy zagwarantować.
Und jetzt zum Schluss, ich möchte mich im Namen aller ganz herzlich dafür bedanken, an alle, die auch hinter den Kulissen für uns gearbeitet haben. Besonderen Dank, muss ich sagen, der Küche, den Helfern alle, die Herrn Olszewski unterstützt haben. Ich möchte auch ganz herzlichen Dank sagen an die Gemeinde, die auch die Unterstützung gegeben hat. Und dann möchte ich mich auch im Namen aller bei Ihnen bedanken, Justina. Sie war das erste Mal mit einer Delegation unterwegs. Wir schätzen ein, dass Sie uns gut übersetzt haben, alles gebracht haben. Sie haben es auch sehr gut gemacht. Herzlichen Dank an alle, an den Chor, an alle eben, die geholfen haben. Den kommt doch noch. <laughs> Alle, die geholfen haben, unseren Aufenthalt uns angenehm zu gestalten. Und dann möchte ich mich nochmal persönlich bedanken für den herzlichen Empfang zu meinem Geburtstag und für an die Dame dort, die die schöne Torte gebacken hat und alles, was ihr mir angetan habt, gesungen habt, ja, und Geschenke und alles. Herzlichen Dank für alles, was wir hier erleben durften.
Może niech ta tłumaczka siądzie.
Und ich wünsche uns allen ganz viel Gesundheit.
Ich hoffe, ich vergesse nicht allen Dankeschön zu sagen.
Nee, vergiss du nicht.
<laughs>
Viel Gesundheit und einen schönen Abend noch. Und wir werden den Aufenthalt bei euch sehr lange in Erinnerung behalten. Dankeschön.
Mam nadzieję, że potrafię najważniejsze powiedzieć, to co tutaj wyraziła pani Eryka. Mianowicie na koniec chciała podziękować wszystkim, którzy zaangażowali się w przygotowanie tego spotkania. Panu Kazimierzowi, ale również wszystkim tym, którzy tak jakby za kulisami pomagali. Tu chciałabym podziękować paniom z kuchni, które tak wspaniale nas obsługiwały i tak pyszne posiłki przygotowywały. Chciałabym podziękować oczywiście w imieniu delegacji wszystkim z klubu seniora w Kotuniu, którzy pomagali panu Olszewskiemu. Bardzo dziękuję pani, która przygotowała tort na moje urodziny. Za to, że państwo w ogóle przygotowali to przyjęcie urodzinowe. Chciałabym podziękować chórowi, który tak pięknie dzisiaj wystąpił. Dziękuję tutaj gminie, panu burmistrzowi i wszystkim tym z Urzędu Gminy, którzy umożliwili i przyczynili się do tego spotkania. No i mi pani jeszcze podziękowała.
Vielen Dank.